Siemka, witam na kanale Alkoholowe. Chociaż dzisiaj powinienem powiedzieć siemka, siemka, bo bardzo ziomeczkowy dzisiaj koktajl o nazwie Pornstar Martini, czyli bardzo popularny już w Polsce koktajl. Na pewno już go gdzieś słyszeliście. Pamiętam, kiedy zaczynałem się tym interesować, to gdzie nie zapytałem w takich lepszych barach, to jeszcze kojarzyli. Jednak w mniejszych barach i w mniejszych miejscowościach, jak o to pytałem, to wtedy nikt nie wiedział, o co chodzi, co w pełni rozumiałem oczywiście. Minęło parę lat, doczekaliśmy się momentu, w którym faktycznie praktycznie każdy barman musi znać ten koktajl, albo co najmniej słyszał o nim i wie, jak go zrobić. Zatem dzisiaj sobie go przygotujemy. Jednak najpierw sobie szybciutko przypomnijmy jego historię, bo jest bardzo młody. Powstał zaledwie w roku dwa tysiące trzecim w londyńskim barze Lab. Dlaczego mówię zaledwie? No bo to ma dwadzieścia jeden lat na ten moment. dwadzieścia jeden lat w historii koktajli to jest bardzo mało. Dla przykładu Margarita ma chyba około setki. Zatem bez zbędnego gadania przechodzimy do rzeczy. Do Pornstar Martini potrzebujemy naturalnie wódki, bo jest on bazą tego koktajlu. W tym przypadku ziemniak od W W L. Bardzo spoko, aromatyczna, bardzo taka, bym powiedział, owocowa wódka w, w zapachu. Oczywiście owocowa mówię w cudzysłowie, bo ona dalej smakuje jak wódka. Do tego jest potrzebny jeszcze syrop cukrowy o smaku wanilii, za chwilę go przygotujemy, do tego pusta butelka. Do tego jest jeszcze potrzebna limonka oraz marakuja. W tym przypadku użyję takiej z puszki, bo akurat nie udało mi się zdobyć świeżej. Na koniec oczywiście będziemy to zwieńczali szampanem, ale najpierw skupmy się na syropie waniliowym. Syrop waniliowy możecie przygotować na kilka sposobów. Pierwszy, możecie zblendować po prostu cukier z wanilią i używać takiego cukru do zrobienia syropu cukrowego. Prostszą wersją będzie te, po prostu wymieszać laskę wanilii z syropem cukrowym, czyli po prostu zrobić syrop cukrowy od razu z wanilią. Jeszcze prostszą wersją jest użyć ekstraktu z wanilii i dodać go po prostu do syropu cukrowego, co polecam zrobić. Ale oczywiście ekstrakt z wanilii jest dość ciężko dostać w Polsce, chociaż ja pokazywałem w książce Foxx versus Gotowanie, jak go zrobić. Zalewacie wódką kilka lasek wanilii, zostawiacie na kilka miesięcy i macie zarąbisty ekstrakt z wanilii. Także to też nie jest problem, gdyby się uprzeć. Ale jesteśmy w momencie, kiedy macie tylko laskę wanilii, cukier oraz wodę, więc zróbmy teraz szybko syrop. To jest oczywiście mega proste. Bierzecie sobie, rozcinacie laskę wanilii i tu macie te, w środku macie ten miąższ. Ten miąższ się po prostu wyciąga, ale pachnie. Oczywiście na desce jest wygodniej, dlatego tak polecam zrobić. Im świeższa laska wanilii, tym będzie miała więcej tej w środku tej, tych nasionek i będzie jeszcze bardziej intensywna. Teraz sobie odmierzamy proporcje jak na syrop cukrowy, czyli możecie jeden do jednego z wodą, cukier, wtedy będziecie mieli mniej słodki ten syrop lub taki, żeby dłużej stał, polecam sobie zrobić, czyli dwa do jednego woda, cukier. Wtedy też koktajl będzie minimalnie słodszy, to ostrzegam od razu. Mamy sto pięćdziesiąt gramów cukru i teraz zalewamy to siedemdziesięcioma pięcioma gramami wody gorącej. Teraz to po prostu mieszamy, aż się rozpuści. Ostatecznym sposobem na to jest jeszcze blender. Po co blendujemy? Po to, żeby te drobinki były jak najmniejsze, żeby nie było ich widać. Mimo że będziemy teraz to filtrować przez dwa sitka i wlewać do butelki, to i tak zobaczycie, że będą kropeczki. Jeżeli nie chcecie tych kropeczek, to po prostu najpierw zagotujcie wodę z tymi nasionami, później tą wodę puśćcie przez filtr do kawy i taką zainfuzowaną wodę wmieszajcie z cukrem dopiero. Wtedy będziecie mieli taką czyściutką, taki czyściutki syrop cukrowy bez kropeczek, albo po prostu, tak jak mówiłem, użyjcie ekstraktu z wanilii w płynie. I proszę bardzo, mamy syrop waniliowy do Pornstara.
No dobra, to przechodzimy do budowania koktajlu. Do shakera pół shota syropu waniliowego. Około jednego shota pulpy z marakui. W necie piszą, że miąższ z półtora owocu. Moim zdaniem miąższ z jednego owocu w zupełności wystarczy i jest dużo łatwiej przeliczać. dziesięć koktajli do zrobienia, dziesięć owoców marakui. Do tego potrzebujemy pół shota soku z limonki. No i dwa szoty wódki. Trochę lodu. No właściwie nie trochę, tylko bardzo dużo, żeby nam się tutaj nic nie rozwodniło. Szejkujemy. Teraz musimy szybko działać, bo nam się tutaj chłodzi szkło, więc bierzemy sobie szampana albo prosecco. Wybór pozostawiam Wam, wiadomo, cena jest różna. Szampany zaczynają się od powyżej stówki, ale oryginalnie podaje się to z szampanem, więc sobie go naszykujemy. Wlewamy koktajl i uzupełniamy o szampana. I proszę bardzo, Pornstar Martini. No to spróbujmy. I wiem, że wiele osób może zapytać, jak to pić. Mamy dwa płyny różne, jak to pić? Czy to wymieszać, czy pić najpierw to, czy pić najpierw to, czy zapijać. Moim zdaniem pijcie tylko jak Wam się podoba, ale oryginalny zamysł z tego, co czytałem, był taki, że Pornstar Martini, czyli pornstar, gwiazda filmów, najpierw bawiła się w garderobie, popijając szampana, a potem poszła na drinka i to niby taka była geneza. Dlatego wypiję to dzisiaj tą tradycyjną metodą, czyli najpierw wypiję szampana, potem przejdę do koktajlu. Zatem wasze zdrowie. Poezja. Jeśli chodzi o balans tego koktajlu, jak sobie otworzycie przepis na pornstara w mojej książce, to wspominałem tam o syropie cukrowym jeden do jednego, zwykłym. I ma to sens, gdyż w syropie Rich, który teraz przygotowałem, moim zdaniem jest lekko za słodki, ale jeszcze spróbujmy to dolać tutaj jeden do drugiego i zobaczymy, co się stanie. Jest lepiej, jednak jest nadal słodki, co będzie na pewno pasowało kobietom na sto procent. Jeżeli lubicie bardziej kwasowe smaki, to zdecydowanie polecam użyć syropu cukrowego jeden do jednego. Wtedy balans jest o wiele lepszy i ta marakuja bardziej się wybija, niezależnie od tego. To jest złoto. Dobra, jak się wymieszało, jest fajnie. Zatem zasada prosta. Jak chcecie coś bardziej słodkiego, lubicie słodkie, syrop Rich dwa do jednego, cukier z wodą. Chcecie takie bardziej zbalansowane, syrop cukrowy jeden do jednego. Na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie, czy będziecie próbowali. Przypominam, że na adifoxx kropka p l macie książeczkę Foxx versus Gotowanie oraz taki na przykład zestaw barmański. Do zobaczyska, alkoholowe siema.